W Mszanie Dolnej rozpoczęło się wielkie liczenie i analizowanie ankiet dotyczących funkcjonowania Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. W ankiecie mieszkańcy udzielali odpowiedzi na trzy pytania. Najważniejszym z nich było dotychczasowa ocena działalności funkcjonowania ośrodka zdrowia w tym mieście. Mieszkańcy mogli również wyrazić swoją opinię na temat wprowadzenia ewentualnych zmian, które polepszą funkcjonowanie placówki. Ankieta powstała z inicjatywy radnej Mszany Dolnej Joanny Kotarby, która jest jednocześnie przewodniczącą Komisji Zdrowia.
Niekompetentne i aroganckie podejście pracowników S P Z O Z w Mszanie Dolnej do pacjentów oraz brak opieki specjalistycznej. I nie trudno jest nie zgodzić się z argumentacją tychże osób, że skandalem jest, by miasto liczące ponad siedem tysięcy mieszkańców, które w dodatku jest miejscowością turystyczną, posiadającą liczne szkoły i przedszkola, nie miało zapewnioną pełną i fachową opiekę medyczną. Faktem jest, że mieszkańcy Mszany Dolnej zmuszeni są do korzystania z ośrodków znajdujących się na terenie gminy, jak na przykład Mszana Górna, Kasinka Mała, Kasina Wielka, Wiśniowa, Dobra i tym podobne. Dla nas, przedstawicieli samorządu miasta, jest to sytuacja bardzo bolesna i wstydliwa, gdyż doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, iż nie ma nic ważniejszego od zapewnienia właściwego poziomu bezpieczeństwa i opieki medycznej dla mieszkańców oraz gości przyjezdnych spędzających wolny czas w naszej miejscowości. Dlatego też Komisja Zdrowia, wychodząc naprzeciw problemowi zgłaszanemu przez mieszkańców miasta, postanowiła we współpracy z prawnikiem stworzyć ankietę, która w sposób obiektywny mogłaby przybliżyć pogląd, pogląd większej ilości mieszkańców miasta na problem funkcjonowania ośrodka w Mszanie Dolnej oraz pozwoliła ocenić ich oczekiwania względem rozwiązania tego problemu. Ankieta została wydana po szczegółowym zapoznaniu się z nią i za aprobatą burmistrza miasta i Rady Miasta w ilości cztery i pół tysiąca egzemplarzy. Forma wypełnienia ankiety była anonimowa. Pytania w niej zawarte w sposób najbardziej obiektywny pozwalają ocenić poziom zadowolenia mieszkańców z funkcjonowania S P Z O Z w Mszanie Dolnej, jak również dają możliwość wskazania kierunku rozwiązania jego problemu. Ankieta została rozprowadzona do możliwie największej liczby zainteresowanych przy współpracy z proboszczami mszańskich parafii, pocztą, a także poprzez umieszczenie jej w kwartalniku pod Lubogoszczą.
Składać ją można było przez cały tydzień do urn w Urzędzie Miasta przez okres dwóch miesięcy oraz wyznaczone dni przed i po mszach świętych koło kościoła do, koło kościoła, do urn, przy których dyżurowali radni miasta i wolontariusze. Ankieta dla Komisji Zdrowia stanowi formę badania opinii publicznej, która ma pomóc w zgłębieniu problemu S P Z O S w Mszanie Dolnej oraz pozwolić na podjęcie we współpracy z burmistrzem miasta i Radą Miasta właściwych kroków w celu rozwiązania problemu. Jednakże należy pamiętać, że ze względu na anonimowość ankiety i formę jej rozpowszechnienia nie jest ona podstawą do podejmowania wiążących decyzji i nie należy jej traktować na równi z referendum. Ankieta w swym założeniu ma jedynie pokazać skalę problemu S P Z O S-u w Mszanie Dolnej oraz pogląd społeczeństwa na kierunek zmian przez nie oczekiwanych. Natomiast wszelkie decyzje związane z problemem ośrodka powinny być wypadkową dogłębnie przemyślanych kroków całej Rady Miasta we współpracy z burmistrzem miasta, poparte opiniami ekspertów w tej dziedzinie. Należy pamiętać, że podjęte przez nas kroki rzutować będą na bezpieczeństwo i zdrowie naszych mieszkańców, o których jesteśmy jako ich przedstawiciele w samorządzie miasta zobligowani dbać.
Spośród czterech i pół tysiąca wydrukowanych ankiet do urn spłynęło osiemset sześćdziesiąt. Najprawdopodobniej na najbliższej sesji Rady Miasta radni zajmą się podsumowaniem wyników ankiety.